To nie powerbank. Oppo Find X9 Pro ma prawie dwa razy większą baterię od iPhone'a 17 Pro. To jest rekord wśród flagowców. 7500 mAh to jest przepaść, a żeby było śmieszniej, Oppo jest cieńszym smartfonem od iPhone'a 17 Pro. W tym wszystkim nie ucierpiało ładowanie, bo jest 80W przewodowe i 50W indukcyjne. Ekran też ma ciekawą nowość, bo jest w stanie świecić z jasnością jednego nita, co w nocy nie będzie wam wypalać oczu. Oppo dało funkcję Touch to Share. Przykładacie Find X9 Pro do iPhone'a i przesyłacie pliki jak AirDropem. Hasselblad odpowiada w tym modelu za aparat i ku mojej uciesze dodali sensor spektrum koloru, żeby oddawać realnie barwy. Te sensory są naprawdę game changerem w smartfonach. Peryskop ma 200 megapikseli i specjalny tryb sceniczny do nagrywania koncertów. Działa wtedy również zoom dźwięku, co możecie teraz usłyszeć. Procek też tu jest solidny. Dimensity 9500, a wykręcił w AnTuTu 3 miliony 100 tysięcy punktów, czyli że bardzo, bardzo dużo. Czy waszym zdaniem będzie to najlepszy smartfon tego roku?